Dzień dobry. I cały czas mm, mm, jecie jesienią lody? Jeśli tak, to zapraszam na kolejne recenzje. Tutaj mamy e, Milka Chocolate Vanilla Ice Cream. Ups. Czekaj, bo tutaj jest komunikat z Windowsem. Tu jest to, to lody czekoladowe. Takie tutaj. Ten lód zakrył część. Lody czekoladowe i waniliowe z, z czekoladami i al, z alpejskiego mleka. Tutaj widzimy te płatki czekoladowe w środku. No dobra. Jak widzicie, wartość odżywcza. No dobra, teraz otwieramy. Ups, czekaj. Ale bardzo trudno się otworzyło. Dobra. Zobaczcie na to, co to jest. Tutaj dołączone takie coś. Ciekawe, co to jest. A, to jest mis, taka łyżeczka do lodów. Tutaj, jak widzimy, a tutaj jak się wkłada. Czyli tutaj na palec, a tutaj, tutaj się je lód. Dobra, otwieramy, zobaczmy, jak to wygląda. Uuu, zobaczcie. Mm. Tutaj są te płatki ziemi. No dobra, no to może tą łyżeczką będę jadł. Mm. Okej, spróbuję to wyjąć. Czekaj. Dobra. Mhm. A, jakie zimne. Czekaj. Mm, czekolada jak z Milki. Mm, a zobaczmy. O, śmietana. O, wszędzie się pojawiają te kawałeczki. Wanilia jest bardzo, bardzo słodka. Mm, sama czekolada. Sama, same kakao.
Smakuje prawie jak z Nesquika. Dobra. Idziemy dalej. Super słodkie. Tak naprawdę zajmie długo na jedzenie całego loda. To już kończę wcześniej. To chcę już zakończyć tę recenzję.